Coś mi to nie idzie wszystko zgodnie z planem. Miałem robić wózek, na razie nie robię. To jeszcze tak, trochę matematyki. Połowa koła 24 plus ośka, bo tyle nam położymy to na ośce, czyli podniesiemy o 2, wyjdzie 28.
Geniusz. Geniusz, geniusz.
Zobaczcie, jaki tu jest patent. Szpachla i dla konstrukcji rękawica. Czyli głównym spoiwem tutaj jest farba, żeby to wszystko się trzymało. Zobaczcie, jak naprawione. Rękawica, tylko wypełnienie. O, nawet cała para chyba jest. Łapka w górę dla nakarmienia algorytmu. Zaczynamy. Cześć moi drodzy, dzisiaj taki krótki materiał. Dobierzemy sobie pompę do silnika w łuparce hydraulicznej lub silnik do pompy. Potem zobaczymy, jak łuparka, którą już znacie, radzi sobie z kawałkami suchymi i mokrymi. Link do tej łuparki w prawym górnym rogu. Także zachęcam do subskrypcji, łapka w górę. Zaczynamy. Przez ostatnie 2 lata zrobiliśmy 6 łuparek hydraulicznych. W jednej była pompa od Bizona, ona była coś zepsuta, dlatego jej nie będę uwzględniał.
Z gówna nic nie wyrzeźbisz.
3 pompy były firmy Al Hydraulics. Tutaj macie przykładowy model. Oczywiście nie jest to materiał sponsorowany. Do łuparek wykorzystujemy pompy z zakresu wydajności od 12, no nawet od 16 do 40 cm3 na obrót. I to jest w sumie najważniejszy parametr, czyli wydajność albo geometryczna objętość robocza. Tutaj macie przeliczoną objętość roboczą pompy na przepływ. Jeżeli macie przykładowy model pompy, tutaj jest. I co oznacza każda tutaj z symboli. Każdy z symboli. Tutaj pierwsze 4 to macie seria, czyli z czego jest wykonana. Dalej P, no to jest pompa. Mogło być też M. Grupa robocza, no to tutaj macie od 0,5 do 3,5.
rodzaj przedniej pokrywy, potem kierunek obrotów i najważniejszy parametr. Jeżeli macie tutaj model pompy, to to Wam mówi, jaka jest wydajność objętościowa, jaka jest geometryczna objętość robocza, jaka jest wydajność pompy. Czyli tutaj mamy 20 cm3 na obrót, czyli zobacz, tak jak tam Wam pokazywałem, to jest 30 litrów na obrót. Teraz będziecie mogli poznać po modelu, jaka jest wydajność pompy. Ostatnia łuparka, właściwie przedostatnia, którą się dzisiaj zajmiemy, była na pompie marki Presco. I tutaj macie, to jest właśnie dokładnie ten model. I ta firma ma przedział wydajności od 12 do 40 cm3 na obrót. Bo firma Al Hydraulics już nie jest u nas w sklepie dostępna, dlatego padło teraz na Presco. Tutaj macie zdjęcie właśnie tej pompy w tej łuparce i ona, zobaczycie, że ona troszkę wyje. A zaraz Wam powiem dlaczego. I tutaj macie przykładowy, no czyli dokładnie ten sam model pompy. Tu macie model, typ i tutaj to 0,26 to jest właśnie to samo co w tamtej Al Hydraulics. Wydajność, czyli geometryczna objętość robocza pompy. I tak, zrobiliśmy 6 łuparek, ale tu mam 5 uwzględnione. To wszystko możecie sobie zobaczyć. Tutaj Wam daję po prawej link do playlisty z tymi łuparkami. Zobaczcie sobie, jak one chodzą, jak są zbudowane, jak działają, jak tną. Szczególnie zobaczcie sobie tą i tą. I tam mamy próby w poprzek włókien, jak te łuparki idą. I tu zobaczcie, mamy 4 silniki 5,5 kW i jeden 7,5. I tu jest taki idealny dobór. Do silnika 5,5 objętość robocza, czyli wydajność 20 cm3 na obrót, czyli przepływ 30 litrów. W tej, którą się dzisiaj zajmiemy, zaraz zobaczycie, jak ona chodzi. Mamy do 7,5 26, a tu by pasowało, żeby była 32 cm sześcienne na obrót, bo ona jest troszkę za mała i dlatego nam tak wyje. Znowu do tej z załadunkiem mamy 5,5 i mamy pompę od MTZ 32 cm sześcienne. No i ta pompa jest tutaj za dużo. Tutaj to idealne rozwiązanie, dwa rozmiary mniejsza pompa. No dlatego to mówię z doświadczenia, jak to zrobiliśmy, jak to wykonaliśmy. Możecie się z tym zapoznać. Także tu macie porównanie z życia, tak jak zbudowaliśmy, jak działają te łuparki, jak sobie radzą przy takich proporcjach silnika i pompy. Możecie sobie zobaczyć, że to super jest tutaj To bym Wam polecał. 5,5 silnik i 20 objętość robocza, czyli wydajność. Możecie sobie wszystkie te filmiki zobaczyć, jak to jest zbudowane, jak działa. Jeżeli podoba Ci się moja pasja, możesz mnie wesprzeć, postawić wirtualną kawę. Podziękuję Ci w przyszłym odcinku. Link do wirtualnej kawy w opisie. Oglądamy teraz materiał, jak sobie łuparka radzi z klockami suchymi i mokrymi. To wycieków nie ma, bo tu był wtedy jeden wyciek na siłowniku do podnoszenia noża, to mamy już git. No i najgorszy był na pompie, także tu już mamy suchutko. Wymieniliśmy uszczelki dzisiaj. Teraz już jest gitara. Szczelną mamy łuparkę, także super. To suchutkie.
Jeszcze, tak?
Takie coś.